Jakie emocje po, po takim wieczorze i czy już rozmawiał pan może z córką?
Tak, rozmawialiśmy wczoraj po, po całej gali. Była bardzo zadowolona i zafascynowana, ucieszona y, tym miejscem. No i jak również ja, bardzo dumny z niej, że, że tak daleko zaszła. I bardzo się cieszymy z całą rodziną, z, z synami, z, z, z wnuczkami, z synowymi. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, że tak to pięknie poszło. Aneczka jest bardzo zadowolona, została jeszcze na tydzień urlopu tam w Meksyku i za tydzień będzie wracać do Polski.
Czy będzie jakieś tutaj specjalne powitanie?
No jeszcze nie zdążyliśmy się nad tym zastanowić, jeszcze pomyślimy, jeszcze mamy parę dni, to pomyślimy nad tym. No i planuję też w przyszłości jakąś rodzinę założyć, chcę mieć dzieci, także no bardzo jej kibicujemy w tym.
Jesteśmy tutaj w Wartkowicach w bardzo pozytywnej sprawie, mianowicie e, chodzi nam tutaj o sukces Ani Płoszyńskiej, która zajęła bardzo wysokie miejsce w konkursie Miss na wózku w Meksyku. E, I tutaj pytanie do pani, czy zna pani Anię?
Oczywiście znam rodzinę, znam bardzo dobrze Anię i bardzo współczuję jej z tego względu, co się wydarzyło w ich życiu. Najpierw strata mamy, później ten jej wypadek i ta choroba, no i niepełnosprawność do tej pory na wózku inwalidzkim. Także jest super dziewczyna, super sobie radzi w życiu, idzie do przodu. Ta niepełnosprawność nie przeszkadza jej w tym, wręcz motywuje ją pewnie do chęci do działania dalszego i zawsze sercem jesteśmy z nią i jej bardzo kibicujemy. Także dziewczynka naprawdę na medal. Dumni na pewno jesteśmy bardzo z tego, że z naszej takiej małej miejscowości, jak jest Wartkowice, taka osoba tutaj nam się wykształciła i taka piękna, że zajęła tak wysokie miejsce. Także jesteśmy bardzo dumni i myślę, że no władze nasze wezmą to pod uwagę i jakieś powitanie dla Ani zgotują. Także jestem dobrej myśli i no, zawsze Ani kibicowaliśmy i dalej będziemy ją wspierać i kibicować nadal.
Każdy sukces naszego mieszkańca jest dla nas tutaj jakąś chlubą i w tym momencie również zajęcie drugiego miejsca w tak, myślę, ważnym konkursie w pewien sposób również tutaj rozsławia naszą gminę dzięki właśnie pani Ani Płoszyńskiej.
Mhm. Też właśnie chciałem zapytać, co to oznacza dla, dla gminy taki sukces, bo na pewno troszkę się głośno zrobi teraz o, o tutaj o Wartkowicach.
No, myślę, <laughs> myślę, że tak, że będzie na pewno głośno, bo to przecież cały świat przygląda się, przyglądał się i będzie się przyglądał temu wydarzeniu i, i jego wynikom, także również przy okazji my tutaj jako, jako mieszkańcy, jako gmina, jako społeczność Wartkowic zdecydowanie zyskujemy poprzez sukces naszej mieszkanki.
Mhm. Czy może w planach jest już ulica Ani Płoszyńskiej w okolicy?
Nie rozważaliśmy jeszcze takiego rozwiązania, aczkolwiek nie wykluczam go oczywiście.
Cieszymy się bardzo, znam Anię od dziecka, jest bardzo ambitną, inteligentną dziewczyną.
I życzę jej coraz większych sukcesów oraz powrotu do zdrowia.
E, Tutaj dla lokalnej społeczności na pewno to jest y, ważna kwestia, bo, bo mm, osoba stąd, z małej miejscowości osiągnęła naprawdę taki międzynarodowy sukces.
Dla naszej... No to już jest jej drugi, bo przecież w Mistrzostwach Polski też zajęła bardzo wysoką loka- lokatę.